Witam Państwa serdecznie i zapowiadam coś absolutnie wyjątkowego, czego do tej pory nie było, czego nigdzie w sieci nie znajdziecie. Mianowicie w pigułce raptem trzydniowe, aczkolwiek po tylko 2-3 godziny, szkolenie, trening odporności psychicznej. Nieskromnie powiem, że dość dobrze się w tym czuję. Moja społeczność projektu wie o tym, jakie rzeczy przeżyłem, w jaki sposób, zna moją odporność, ale to nie jest nieistotne. Istotne jest to, że się tego można nauczyć. Istotne jest to, że można nabyć tych wszystkich umiejętności w bardzo krótki sposób, wręcz w pigułce. I myślę, że nieskromnie powiem, że to jest potrzebne absolutnie każdemu człowiekowi. Zarówno w jakiejkolwiek pracy jesteście, gdzie pojawia się element stresu, w jakiejkolwiek sytuacji prywatnej, życiowej. No, jeśli nie przechodziliście takiego treningu, no to nie będziecie potrafili pewnych rzeczy. Ja mam dosyć duże doświadczenie, proszę Państwa. Ja kiedyś współpracowałem z komendantem głównym, panem generałem Markiem Papałą. Prowadziłem takie zajęcia dla specjalnych grup. No nie będę o tym za dużo mówić z oczywistych powodów, ale prowadziłem takie zajęcia dla specjalnych grup w Szczytnie i w Legionowie. Zainteresowani wiedzą, co to oznacza. Uczyłem ludzi, którzy będą czy znajdowali się w skrajnych sytuacjach, w skrajnie stresujących sytuacjach, jak błyskawicznie zapanować nad sobą, jak błyskawicznie zapanować nad stresem, jak się pozbyć tego stresu, nawet w ekstremalnych sytuacjach. I teraz oto proponuję otwarcie się na szeroką publiczność i proponuję przekazanie Wam tej wiedzy w formie szkolenia w pigułce jeszcze w tym miesiącu. Proszę Państwa, to będzie szkolenie tylko trzydniowe i rzecz dotyczy przejęcia całkowitej kontroli nad swoimi emocjami. Ale nie tylko. To są techniki błyskawicznego pozbywania się tremy, na przykład przy występach publicznych, ale nie tylko w sytuacjach łagodnych, ale też i w sytuacjach, gdy jesteśmy atakowani ze każdej strony. To są również sytuacje bardzo życiowe, kiedy jesteśmy poddani hejtowi, takiemu rzeczywistemu hejtowi w szkole, na uczelni, w miejscu pracy, czy też jesteśmy poddani hejtowi w formie anonimowej. Ci, którzy mnie atakują, hejterzy nasłani przez polityków, czy prokuratorów, czy jakiegoś innego badziewia, myślę, że Myślę, że nie docenili mnie, próbowali wielokrotnie mnie załamać psychicznie, no nie mając pojęcia o tym, jakie ja sam kiedyś przechodziłem treningi i jakie sam mam w tym osiągnięcia. Natomiast ja też nigdy tym się specjalnie nie chwaliłem, natomiast teraz przyszedł chyba odpowiedni moment, żeby tę wiedzę przekazać najbardziej potrzebującym. Tutaj nie ma limitu wieku, tutaj też chciałbym wyraźnie powiedzieć, że jeżeli wasze dzieci są narażone na hejt i jeżeli ktoś chciałby wziąć udział w szkoleniu, a nie ma jeszcze 18 lat, a też nie ma 15, załóżmy, tylko mniej, czy właśnie w tym przedziale, to jest taka możliwość, ale wtedy w towarzystwie opiekuna dorosłego, czyli razem, czyli dzieci nawet zapraszamy, ale w towarzystwie dorosłych opiekunów, którzy potem będą mogli pomóc w samym treningu. Proszę Państwa, wiele osób jest pozostawionych samych sobie. Nie ma odpowiednio wielu psychiatrów dla dzieci i młodzieży. Ten kurs w pigułce może to zastąpić. To jest naprawdę rewolucja. I nie zastanawiajcie się na tym, a potem się podzielicie na forum, jak to jest skuteczne i jak się zmieniło wasze życie. Jednym słowem, nie ma się nad czym zastanawiać, dlatego że jeszcze powiem jedno, nawet jeśli sądzicie, że jesteście bardzo odporni psychicznie, to często jesteście w błędzie. Życie pokazuje, że na pewne rzeczy nie ma odpornych psychicznie, ale można być, można się wytrenować niebywale skutecznie, a nawet jeśli wam to nie będzie potrzebne, to będzie potrzebne waszym dzieciom, a wtedy po takim szkoleniu wy sami możecie tę wiedzę i umiejętności przekazać waszym najbliższym, którzy najbardziej tego potrzebują. A więc nie zwlekajcie, nie zastanawiajcie się, zapraszam serdecznie.